Dzień dobry. Nazywam się Marta Wilczyńska, jestem chirurgiem plastycznym. Witam serdecznie Państwa w klinice MedPoint. Dziś wykonujemy powiększenie piersi. Pacjentka zgłosiła się z problemem asymetrii piersi i dużej asymetrii klatki piersiowej. W związku z tym zaproponowano powiększenie asymetrycznymi implantami. Implanty, które dzisiaj używam, są to implanty firmy Silimed, mikroteksturowane. Implanty są asymetryczne, jeden większy, drugi mniejszy. Oczywiście typowo z cięcia w fałdzie podpiersiowym z wykorzystaniem techniki dual plane, czyli częściowo pod mięśniem, częściowo podpowięziowo. Nigdy piersi kobiece nie są idealnie symetryczne, każda zawsze się różni. U jednej jest to 15 ml, u innej będzie to 25, u innej będzie 40, więc każdy indywidualnie, każda firma, jeżeli chodzi o implanty, ma różne różnice między rozmiarami, między zarówno podstawą implantu, jak i projekcją. No i oczywiście dobieramy to wszystko na podstawie szerokości własnej piersi i konieczności jakby wymogów, które pacjentka sobie w tym momencie życzy. Jest to operacja nietypowa, nie ze względów estetycznych, tylko ze względów medycznych. Jest to operacja ze względów medycznych z uwagi na bardzo dużą asymetrię zarówno w klatce piersiowej, jak i w samych gruczołach piersiowych. I wykorzystując implanty dajemy szansę na to, żeby ta klatka piersiowa była jak najbardziej symetryczna. Zabieg operacyjny sam trwa mniej więcej godzinę razem z uśpieniem, znieczuleniem dodatkowym, regionalnym i wybudzeniem to jest 1,5 godziny. Przygotowanie pacjentki oczywiście wymaga ze strony pacjentki wykonania badań laboratoryjnych, które pokazują nam, w jaki sposób pacjentki narządy, czyli nerki, wątroba, układ krzepnięcia, wszystko funkcjonuje, plus oczywiście bezwzględnie USG piersi. I to są badania, które ja osobiście wymagam. Kryterium doboru implantu polegało na tym, że wybraliśmy razem z pacjentką implanty firmy Silimed, Mikroteksturowane, bo implanty te posiadają najmniejsze ryzyko pęknięcia spośród wszystkich implantów, bo jest to raptem niespełna 6% i najmniejsze ryzyko powstania torebki przykurczającej, ponieważ mają ryzyko raptem 9%.